Rozdział 11. W puszczy niebezpieczeństwa i ucisku. Z radością przywitały pasterza i razem usiedli na ziemi. Gorąco pogratulował im podołania wyzwaniu, jakim było wspięcie się na urwisko, a następnie łagodnie położył ręce na ranach, które strwożona wyniosła z upadku. Jego dotyk natychmiast ją całkowicie uzdrowił. Następnie pasterz zaczął opowiadać im o kolejnym etapie wędrówki. Teraz musicie przejść przez las, który okrywa niemal całą powierzchnię gór, aż do linii wiecznych śniegów. Droga będzie się piąć bardzo ostro pod górę, ale co jakiś czas napotkacie bezpieczne kryjówki, w których będziecie mogły wypocząć. Las ten nazywa się Puszczą Niebezpieczeństwa i Ucisku. Iglaste drzewa wyrastają tu tak wysoko i rosną tak gęsto, że ścieżka może się nieraz wydawać bardzo ciemna. Na zboczach tych często zdarzają się burze, ale nie pozwólcie, aby was to zatrzymało. Pamiętajcie, że nic nie można wam tak naprawdę zrobić krzywdy, jeśli będziecie podążać ścieżką mojej woli. Aż dziw brał, że po pokonaniu tylu niebezpieczeństw i stromych podejść, nawet po bezpiecznym wspięciu się na niemożliwe do przejścia urwisko, charakter strwożonej tak wiernie odzwierciedlał jej imię. A jednak tak właśnie było. Kiedy tylko pasterz wymówił słowo niebezpieczeństwo i ucisk, znowu zaczęła cała trząść się i dygotać. Puszcza niebezpieczeństwa i ucisku, powtórzyła z żałosnym drżeniem w głosiku. Ach, pasterzu, gdzie jeszcze mnie zaprowadzisz? Poprowadzę cię w stronę wyżyn, odparł natychmiast pasterz, obdarzając ją najpiękniejszym uśmiechem. Czasem się zastanawiam, czy ty naprawdę możesz mnie tam doprowadzić? Z jękiem powiedziała biedna, niemądra dziewczyna. Zastanawiam się, czy nie dasz za wygraną i nie przestaniesz sobie mną w ogóle zawracać głowy. Jak na razie wszystko wskazuje na to, że już zawsze będę kulała i nawet ty nie jesteś w stanie zmienić moich stóp w nogi łani. Mówiąc to, patrzyła niepocieszona na swoje nogi. Nie da się ukryć, że w tym momencie były bardziej powykręcane niż kiedykolwiek wcześniej. Nie jestem człowiekiem, nie mógłbym cię zawieść, odpowiedział z powagą pasterz. Spójrz mi w oczy. Czy naprawdę wierzysz, że mógłbym cię okłamać? Czy mógłbym powiedzieć coś i nie dotrzymać słowa? Albo czy mógłbym nie wykonać tego, co obiecałem? Strwożona drżała wciąż lekko, trochę z powodu tonu, jakim wypowiedział te słowa, a trochę po prostu dlatego, że nadal była strwożoną i zaczęła już wyobrażać sobie, jak będzie wyglądać owa puszcza niebezpieczeństwa i ucisku. Myślenie o tym doprowadzało ją niemal do szaleństwa. Odparła jednak ze skruchą w głosie: wiem, że nie mógłbyś mnie okłamać. Wiem, że wypełnisz to, co powiedziałeś i dotrzymasz słowa, które mi dałeś. W takim razie, stwierdził pasterz, przemawiając znowu z ogromną łagodnością, przeprowadzę cię przez niebezpieczeństwo i ucisk, ale nie wolno ci się bać, bo przecież cały czas będę z tobą. Nawet jeśli poprowadzę cię ciemną doliną, nie ma powodu, abyś się lękała, bo moja laska i kij będą cię pocieszać. Po chwili dodał: nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały lecącej za dnia, ani zarazy, która grasuje w ciemności, ani moru, który poraża w południe, chociaż padnie u boku twego 1000, a 10 000 po prawicy twojej, ciebie tu jednak nie dotknie, albowiem piórami swymi okryję cię, a pod skrzydłami moimi znajdziesz schronienie. Psalm 91, 4 do 7 wersetu. Słowa, które wypowiadał, pełne były nieopisanej łagodności. Wówczas strwożona uklękła u jego stóp i zbudowała jeszcze jeden ołtarz, mówiąc: zaprawdę, choćbym przechodziła ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Nawet w momencie, kiedy składała to wyznanie, szczękała ze strachu zębami, a jej dłonie pokryły się potem. Spojrzała więc prosto w twarz pasterza i dodała: Ty nie jesteś człowiekiem, abyś nie dotrzymał słowa, ani synem człowieczym, abyś żałował. Gdy ty coś mówisz, to też spełniasz. Pasterz uśmiechnął się jeszcze bardziej pocieszająco niż wcześniej. Położył obie dłonie na jej głowie i ogłosił: bądź mocna, o tak, bądź mocna i nie lękaj się. Następnie powiedział: nie pozwalaj sobie na snucie wizji o tym, jak będzie wyglądać ten odcinek podróży. Uwierz mi, kiedy dotrzesz już do tych miejsc, przed którymi teraz tak się wzdrygasz, nie będą one w żadnym stopniu przypominać tego, czego oczekiwałaś. Podobnie jak to było w przypadku wspinaczki na ścianę urwiska. Muszę cię jednak ostrzec, że wśród rosnących wzdłuż ścieżki drzew pookrywali się twoi wrogowie. Jeśli pozwolisz, aby strach zaczął przemawiać do twojej wyobraźni, będziesz przepełniona drżeniem i trwogą nawet tam, gdzie nie będzie żadnego powodu do lęku. Kiedy tylko skończył mówić, podniósł kamyk z tego miejsca, w którym klęczała, i podał jej, aby schowała go razem z innymi pamiątkami. Następnie odszedł swoją własną drogą.
A strwożona jej towarzyszki ruszyły ścieżką, która wiodła przez las. Ledwo minęły pierwsze drzewa, kiedy zza jednego z pni wyjrzała pełna złości i wstrętną twarz narzekania. Z zawrotną prędkością wyrzucał z siebie słowa, by po krótkiej chwili na powrót schować się za drzewo. Musisz przyznać, strwożona, teraz to już naprawdę przesada. Co on jeszcze wymyśli? Kto by pomyślał zmuszać taką małą, wystraszoną kalekę jak ty do przechodzenia przez niebezpieczeństwa, które nie powinny być udziałem nikogo poza silnymi, dzielnymi mężczyznami. Nawet strach nie jest tak okrutny jak ten twój pasterz. Ledwo skończył mówić, kiedy zza drzewa wyjrzała uraza i rzekł zagniewanym głosem, żeby chociaż można było powiedzieć na jego obronę, że nie miał innego wyjścia. Tymczasem przecież istnieje droga bardzo dogodna, ścieżka, która omija las i prowadzi aż do linii wiecznych śniegów, bez narażania wędrowca na te wszystkie całkowicie zbędne zagrożenia. Wszyscy inni chodzą tamtędy. Dlaczego ty miałabyś być wyjątkiem? Ta ścieżka jest tylko dla męczenników, a ty, moja droga, w żaden sposób do tej roli nie pasujesz. Potem strach na długą chwilę wbił w nią swój wzrok, aż wreszcie odezwał się z pogardą. Wydaje ci się, że zostaniesz małą bohaterką? Że przejdziesz przez puszczę niebezpieczeństw z pieśnią na ustach? Jesteś gotowa się założyć? Zobaczysz jeszcze, jak będziesz wrzeszczeć i zawodzić z przerażenia, jak potępieniec. Do końca życia nie uda ci się odzyskać równowagi. Następnie wystosował przemowę gorycz, cedząc słowa zza innego drzewa. On naprawdę jest do tego zdolny. Uprzedzałem cię zresztą. Za każdym razem, kiedy przejdziesz posłusznie przez jakieś trudne doświadczenia, on już ma dla ciebie przygotowane coś znacznie gorszego. Wreszcie Pycha, który nadal kulał i przez to był jeszcze bardziej uszczypliwy, powiedział: oczywiście zdajesz sobie sprawę z tego, że on nie spocznie, dopóki nie doprowadzi cię do całkowitego poniżenia i upodlenia. To przecież jedyny sposób, aby zdobyć ową drogocenną pokorę, za którą on tak bardzo szaleje. Upokorzy cię tak bardzo, że nie podniesiesz się z ziemi i będziesz pośmiewiskiem dla każdego, kto cię zobaczy. Strwożona jej towarzyszki szły dalej, nie odpowiadając im i nie zwracając uwagi na ich docinki. Mimo to, podobnie jak było to wcześniej, strwożona dostrzegła, że zaczyna mocniej kuleć za każdym razem, kiedy słyszy ich uwagi. Naprawdę nie miała pojęcia, co zrobić. Kiedy ich słuchała, jej krok robił się coraz mniej pewny.
Jednak kiedy zakrywała dłońmi uszy, musiała puścić ręce towarzyszek i zaczynała potykać się i upadać. Zatrzymały się na chwilę, aby naradzić się w tej sprawie. Wreszcie cierpienie otworzyła apteczkę pierwszej pomocy, która była przymocowana do jej zapaski. Wyjęła z niej trochę waty i włożyła ją w uszy strwożonej. Choć dziewczyna musiała pogodzić się z odrobiną dyskomfortu, rozwiązanie to dało jednak oczekiwany rezultat, przynajmniej na jakiś czas. Kiedy piątka napastników zorientowała się, że strwożona nie słyszy ich docinków, wkrótce znużyli się i zostawili ją w spokoju, czekając, aż znowu pojawi się jakaś dobra okazja, by ją pomęczyć. Początkowo puszcza nie wydawała się wcale straszna. Być może dlatego, że na tej wysokości górskie powietrze było tak świeże i mocne, iż każdy, kto nim oddychał, też zaczynał czuć się świeży i mocny. Wciąż świeciło słońce, a strwożona zaczęła odczuwać coś, czego nigdy wcześniej jeszcze nie doświadczyła. Dreszcz podniecenia i choć trudno w to uwierzyć, przyjemność przeżywania przygody. Oto ona, kaleka, strwożona, wędrowała sobie przez puszczę niebezpieczeństw i wcale się tym nie przejmowała. Sytuacja ta utrzymywała się przez dłuższy czas, do chwili, kiedy czarne chmury zaczęły stopniowo okrywać coraz większą część nieba, aż w końcu całkowicie przesłoniły słońce. W oddali słychać było głuche grzmienie, a cały las jakby zamarł w nagłej ciemności. W jednej chwili niebo przecięła błyskawica, a gdzieś niedaleko rozległ się rozdzierający huk. Tuż przed nimi padło jedno ogromne drzewo, a potem następne i jeszcze następne. W tym momencie rozszalała się już potworna nawałnica, ogarniając je z każdej strony. Wśród przewalającego się dudnienia grzmotów i skwierczących odgłosów uderzających piorunów zdawało się, że cały las wokół nich jęczał, trząsł się i przewracał na ziemię. Najdziwniejsze było to, że choć strwożoną przechodził dreszcz, za każdym razem, kiedy rozlegał się huk, nie można powiedzieć, aby tak naprawdę się bała. Nie odczuwała paniki, ani myślała o ucieczce, nie czuła nawet zbytniego niepokoju. Powtarzała sobie bowiem bez przerwy, chociaż padnie u boku twego 1000, a 10 000 po prawicy twojej. Ciebie to jednak nie dotknie, albowiem piórami swoimi okryję cię i pod skrzydłami jego znajdziesz schronienie. Tak więc przez cały czas trwania burzy wypełniały ją przedziwny i wspaniały, zarazem nieznany jej dotychczas pokój. Szła więc dalej w towarzystwie swoich przewodniczek, powtarzając: nie umrę, ale będę żyła i opowiadać będę dzieła Pana.
Wreszcie pomruki burzy zaczęły się coraz bardziej oddalać, grzmoty przycichły, a dookoła zapanowała cisza. Trzy podróżniczki zatrzymały się, aby wyżąć przemoczone ubrania, osuszyć włosy, doprowadzić się nieco do porządku. W tym właśnie momencie niedaleko nich ponownie ukazał się strach i zaczął krzyczeć na całe gardło. Słuchaj mnie dobrze, strwożona. Burza schowała się za szczyt tylko na małą chwilę. Teraz zaczyna się z powrotem przybliżać i tym razem uderzy ze znacznie większą mocą niż poprzednio. Wracaj szybko tą samą ścieżką, którą tu przyszłaś, tak żebyś znalazła się już jak najdalej od tych niebezpiecznych drzew, zanim burza rozpęta się na nowo, bo tym razem już na pewno zginiesz. To ostatnia szansa na to, żebyś mogła ujść życiem. Słuchajcie, dość niespodziewanie odezwała się strwożona, podczas gdy woda nadal kapała jej z włosów, a przemoczone suknie oblepiały jej nogi jak mokre szmaty. Nie zniosę już dłużej pokrzykiwania tego typka. Proszę, pomóżcie mi, a następnie, pokazując im, jaką pomoc miała na myśli, schyliła się, podniosła kamień i cisnęła go prosto w strach. Jej dwie towarzyszki po raz pierwszy w czasie ich podróży roześmiały się i zasypały kryjących się wśród drzew złoczyńców gradem kamieni. Już po małej chwili po jej prześladowcach nie było śladu. W tej samej chwili ujrzały tuż przed sobą ukrytą wśród drzew chatę. Przyszła nadzieja na schronienie i osłonę przed burzą, która rzeczywiście ponownie się do nich zbliżała. Pośpieszyły w stronę chaty, zauważając po drodze, że stoi ona na samym środku sporej polany, daleko od drzew. Kiedy nacisnęła klamkę, stwierdziła z ulgą, że drzwi są otwarte i z poczuciem wdzięczności wślizgnęły się do środka. Cierpienie natomiast zamknęła drzwi na zasuwę, jak się okazało, w samą porę. Już po sekundzie do drzwi zaczęli dobijać się jej nieprzyjaciele, powrzaskując przy tym: hej, otwórzcie w tej chwili drzwi i nas wpuśćcie. Znowu zaczyna się burza, nie bądźcie nieludzkie. Nie możecie przecież zostawić nas tutaj na łaskę losu. Strwożona podeszła do drzwi i przez dziurkę od klucza wykrzyczała im w odpowiedzi ich własną radę. Wracajcie szybko, tą samą ścieżką, którą tu przyszliście, tak żeby znaleźć się jak najdalej od tych niebezpiecznych drzew, bo w przeciwnym wypadku na pewno zginiecie. To ostatnia szansa na to, żebyście mogli ujść z życiem, zanim burza rozpęta się na nowo. Za drzwiami słychać było przez chwilę mamrotanie pod nosem, przekleństwa, a następnie coraz bardziej odległy tupot uciekających stóp.
Wygląda na to, że tym razem rada została przyjęta. Nawałnica uderzyła w nich ze świeżą siłą, mocniejsza i bardziej zaciekła niż poprzednio. One jednak były bezpieczne we wnętrzu chatki, ukryte poza zasięgiem opadających drzew, pod szczelnym dachem, przez który nie spadła na nie ani kropla wody. W izbie znalazły zapas drewna na opał, ułożony starannie obok niewielkiej kuchni, na której stał czajnik i kilka petelni. Kiedy cierpienie zajęła się rozpalaniem ognia, smutek napełniła czajnik pod znajdującą się tuż za oknem rynną. Strwożona podeszła do kredensu, aby sprawdzić, czy nie znajdzie tam jakichś skarbów. Na półkach stały talerze, a obok nich różnego rodzaju konserwy, a także pudełko przaśnych herbatników. Kiedy na zewnątrz wciąż szalała rozjuszona burza, one już po krótkiej chwili siedziały wokół kominka, słuchając trzaskania płomieni, ogrzewając się i susząc przemoczone ubrania, pijąc kakao i posilając się. Choć wycie nawałnicy było niemal ogłuszające, a chatka drżała co rusz pod wpływem huku piorunów, w środku panował całkowity spokój, nastrój wdzięczności i wesela. Ku własnemu zadziwieniu strwożona doszła nagle do wniosku, że był to najszczęśliwszy i najbardziej przesycony pokojem moment w czasie całej ich dotychczasowej wędrówki. Leżąc na materacach, których stertę znalazły w jednym z kątów, nadal powtarzała sobie te słowa: albowiem piórami swymi okryję cię i pod skrzydłami jego znajdziesz schronienie. Tym razem burza uderzyła w las z ogromną wściekłością przez 2 lub 3 dni. Jednak przez cały ten czas podróżniczki były bezpieczne we wnętrzu chaty, wychodząc na zewnątrz tylko w momentach, kiedy burza nieco przycichła, aby pozbierać nieco drewna. Uzbierane gałązki suszyły, uzupełniały nim zużyte zapasy, tak aby następnym osobom korzystającym z chaty też nie zabrakło opału. W szafce znalazły dużą ilość konserw i herbatników, mogły więc przypuszczać, że chatę co jakiś czas odwiedzają słudzy pasterza, aby uzupełnić zapasy. Podczas tych cichych dni, pośród szalejącej burzy, strwożona poznała swoje towarzyszki od całkiem innej strony. Zaczęła także lepiej rozumieć dialekt mieszkańców gór, którym się posługiwały. W jakiś przedziwny sposób zaczęła postrzegać je jako swoje przyjaciółki, a nie tylko pomocniczki i przewodniczki, które wyznaczył dla niej pasterz. Odkryła też, że teraz, kiedy nauczyła się akceptować ich towarzystwo, stała się o wiele bardziej wrażliwa na piękno i radość w otaczającym ją świecie. Miała wrażenie, że w jakiś nadprzyrodzony sposób Wyostrzyły się jej zmysły, przez co mogła pełniej cieszyć się każdym szczegółem swojego życia. Mimo tego, że towarzyszyły jej smutek i cierpienie, często doświadczała w tym samym czasie niewytłumaczalnej radości i przyjemności. Cieszyła się, kiedy spoglądała w jasne, trzaskające płomienie w kominku. Ze spokojem słuchała szumu deszczu uderzającego w dach chatki, który jeszcze bardziej podkreślał bezpieczeństwo i pokój panujący w jej wnętrzu. Z uśmiechem patrzyła przez okno na chwiejące się drzewa na tle szybko mknących chmur i rozdzieranego błyskawicami nieba. Kiedy później mogła doświadczyć tego samego uczucia wczesnym rankiem, tuż po wschodzie słońca, kiedy widziała blask gwiazdy zorannej, błyszczącej z takim spokojem w prześwicie chmur, albo kiedy słyszała jasny, radosny śpiew ptaków w czasie, kiedy burza przycichła. Wszystko to zdawało się przemawiać do niej w dialekcie mieszkańców gór. Ku swemu ogromnemu zdziwieniu stwierdziła, że to jest niezwykle piękny język. Tak piękny, że oczy napełniały się jej nieraz łzami czystej radości, a serce przepełniało uniesieniem tak ogromnym, że prawie nie do zniesienia. Któregoś poranka nawałnica szalała po lesie i hałasowała chyba jeszcze głośniej niż zwykle. Strwożona zastała Smutek siedzącą samotnie przy ogniu i śpiewającą pieśń. Jej słowa były rzecz jasna w dialekcie mieszkańców gór, który strwożona zaczęła już trochę rozumieć. Poniżej podaję najlepsze możliwe tłumaczenie, choć musicie sobie zdawać sprawę z tego, że oryginał był o wiele piękniejszy, pełen odgłosów lasu i muzyki. Jak piękne i jak zwinne są twe stopy, córko książęca. Migają i jaśnieją, biegną tak rączo, jak wody potoków. Na wszystkich górach nie znajdę kozicy, nie znajdę łania ni gazeli, która mogłaby cię dogonić lub skakać jak ty. Każdego innego zostawiasz w tyle. Pieśń 7, werset 1. Ależ nie zdawałam sobie sprawy, że umiesz śpiewać, wykrzyknęła strwożona. Myślałam, że w ogóle nie znasz żadnych pieśni. Smutek odparła cichym głosem. Ja też tak myślałam. Ale kiedy szłyśmy przez las, znalazłam te słowa, a melodia nasuwa mi się właśnie w tej chwili, kiedy ją śpiewam. Podoba mi się, powiedziała strwożona. Przypomina mi ona, że nadejdzie taki czas, kiedy będę już sama miała nogi łani. Ta myśl podnosi mnie na duchu. Na dodatek melodia jest tak śliczna i pełna życia.
Aż chce mi się skakać. Zaśmiała się na myśl, jak wyglądałaby, podskakując na jej pokrzywionych stopach. Zaraz poprosiła gorąco swoją towarzyszkę: proszę, naucz mi tej piosenki, bardzo proszę. Tak więc Smutek powtórzyła swoją piosenkę kilka razy, aż wreszcie strwożona dobrze ją zapamiętała i zaczęła chodzić po chacie, nucąc ją do siebie, próbując wyobrazić sobie, jakby to było być kozicą skaczącą po górach, zdolną przeskoczyć z jednej grani na drugą, tak jak robił to pasterz. Kiedy przyjdzie wreszcie ten dzień, gdy otrzyma ona nogi łani i będzie mogła pójść za nim wszędzie, gdziekolwiek on pójdzie, perspektywa ta była tak wspaniała, że już naprawdę nie mogła się doczekać, kiedy się wreszcie urzeczywistni.